Cześć, cześć, jestem ostatni już. Zapomniałem włączyć. A nie, jeszcze nie. Ale ja to przegram ten wyścig. Ten, co wcześniej wchodziłem w poprzednim odcinku. Te dwa odcinki wlecą praktycznie w tym samym momencie, dlatego nie macie się co martwić. I tak poza tym, tak, już trochę go przeszedłem, ale tam nic ciekawego nie było. Dlatego włączyłem nagrywanie teraz i jedziemy. O nie, tutaj jest to hamulec. A dobra, nara. Jestem siódmy. Myślałem, że dziesiąty czy ostatni już nawet. Dobra, między, okej. Siup, o nie, i zakręt najgorszy. Ale na tym dużo osób pewnie polegnie. Może nawet ja. I najgorsze jest tu to, że nie można ścinać. To jest właśnie najgorsze. Jestem szósty. No, czyli trochę kasy z tego dostanę, że tak powiem. Nawet trochę dużo. Uj. Jeśli nie lecę... Dobra! Okej, nara, ludzie. Ja tu chcę to wygrać, a nie przegrać, tak jak tamci. Ale jeszcze mogę być ostatni, że tak powiem. Dlatego, okej, tutaj jest znowu ostry hamulec. Dobra, o nie. Ui. I następny odcinek wleci jutro i też chyba z Minecrafta, ale też online. Bo mam na wszystkie gry tego online'a, nie? Dlatego jutro Minecraft online. I piszcie pod tym filmem w komentarzu, czy mam wziąć walkę, upadek, czy z elytrą, czy na to, że ktoś spada, czy walkę ogólnie. No wiecie, na przykład śnieżką rzucamy i gdzie trafi śnieżka, tam bloczek znika. No i piszcie na dole w komentarzu, z czego chcecie. Ech. Dobra, teraz już w sumie mogłem wziąć lepsze auto. Ale dobra, nie narzekam. Mogłem wziąć Buffalo. Byłoby lepsze niż to coś. Bo jestem szósty, czyli nie jest dobrze, że tak powiem. Dobra, coś mi do telefon przyszło, ale to mnie nie obchodzi chwilowo, bo ten gość mnie zaczyna doganiać. Proszę, daj mi wygrać, przynajmniej na szóstym. Ale mi nie dasz, nie? Przelecimy ten budynek. Tak, przelecimy i ustaniemy, kurde. Dobra, on jest za mną. To jest dobrze chwilowo. Póki on jest za mną, jest dobrze.
Okej. On gdzieś zniknął. Może nie doleciał. Okej. Za chwilę koniec. Zakończymy pewnie na miejscu szóstym. Dobra, jeśli ten odcinek wam się spodoba oraz tamten, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję pod... Subskrypcję. No ogólnie pod filmem macie taki czerwony przycisk, gdzie pisze subskrybuj, kliknijcie go, zamieni się na szary, później obok niego będzie dzwoneczek, kliknijcie go, żeby dostawać wszystkie powiadomienia, czyli o wszystkich filmach, które wlecą na ten kanał. Dobra, a teraz nie przedłużając, robimy dalej wyścig. Ej, dolecę? Tak, ledwo. Dobra. Ledwo co? Okej. No to pamiętajcie, co macie pisać w komentarzach. No i jeśli już napiszecie, to ja wybiorę to, czego będzie najwięcej. Czyli jak będzie upadek, upadek, upadek na przykład, no to wybiorę upadek. A jak będzie walka, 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 to będzie, no to... Znaczy się, to jedna osoba pisze jedno, czyli ja piszę na przykład walka, albo nie, pod jeden napisze walka na przykład, jeden napisze upadek, jeden napisze też co tam jeszcze było? O, z elytrami i to, co będzie miało najwięcej łapek, to wybiorę, ok? Czyli 3 komentarze, dużo łapek musi być, ok? Ok, jeśli się zgadzacie, to zostawcie łapkę w górę. <laughs> Ok, i to, co będzie najwięcej, to wybiorę i jutro będzie. A, to ten jest 13, o jacie. Czekajcie, zmienię wam kamerę, dobra. I nie wiem, czy już się z wami pożegnać. A ja chyba się z wami pożegnam. No to nie wiem. Jeśli będzie dużo łapek w górę, no to będę robił dłuższe odcinki. Okej, kończę szósty. No to cześć, papa.